Branża fintech sięga po coraz ciekawsze rozwiązania, takie z pozoru powszechne, które dzięki zastosowanym odpowiednią technologiom można adaptować w bardzo interesujący sposób, na przykład komunikatory online. Jeśli dzięki takim rozwiązaniom możemy swobodnie dokonywać zakupów w internecie czy rezerwować miejsca w samolocie, dlaczego nie możemy skorzystać z przedmiotów finansowych? Wnioskować o pożyczkę, zmienić limit na koncie czy wyrobić sobie nową kartę. Nasz zespół stanął przed wyzwaniem stworzenia narzędzia, które w prosty, intuicyjny sposób było ciągle dostępne dla klienta przez 24 godziny, 7 dni w tygodniu, a w samym procesie sprzedażowym nie wymagało wsparcia specjalisty do spraw obsługi klienta. Samo narzędzie musiało być na tyle proste w swojej konstrukcji, by przy tworzeniu nowych ścieżek sprzedażowych nie wymagało wsparcia deweloperskiego. Jako deweloperzy dokładamy tak naprawdę nowe funkcjonalności, a same ścieżki sprzedażowe są tworzone przez analityków bez kompetencji technicznych. W trakcie developmentu pracowaliśmy jako stuprocentowy zespół scrumowy. Zespół składa się z deweloperów frontendowych i tutaj warto wspomnieć, że wykorzystywaliśmy zarówno Reacta, jak i Angulara, Java deweloperów, testera oraz designera. Co najważniejsze, całe rozwiązanie było w pełni oparte o technologie chmurowe na AWS-ie. Dużą zaletą w prowadzeniu projektu była stosunkowo niewielka odległość między naszym biurem a biurem klienta. To pozwalało nam, by w miarę często spotykać się i dyskutować o wprowadzonych zmianach. Na co dzień do komunikacji wykorzystywaliśmy Slacka. Miejsce, gdzie organizowaliśmy swoją pracę, to była Jira, natomiast kod przechowywany był w Bitbuckecie. Ostatecznie stworzyliśmy narzędzie, którego nie posiada konkurencja na rynku. Ciągle pracujemy nad nowymi funkcjonalnościami, by dopasować je do feedbacku od klientów. Dzięki czemu nasz klient będzie w stanie lepiej stargetować swoje kampanie tak, aby docierać do szerszego grona odbiorców.